Cześć! Witajcie w drugim odcinku na moim kanale z serii Batalia o Działkę. W poprzednim odcinku odpowiadałem Wam o moim planie inwestycyjnym związanym z zabudową nieruchomości mojej babci budynkiem jednorodzinnym. I jak wiecie, to co musiałem uzyskać, aby móc przystąpić do tego planu, było wydanie decyzji WZ, czyli o warunkach zabudowy. Żeby taką decyzję w Polsce uzyskać, trzeba spełniać parę przesłanek ustawowych i dla mnie najważniejsze były dwie. Pierwsza dotyczyła dostępu nieruchomości do drogi publicznej, a druga dotyczyła tak zwanego dobrego sąsiedztwa, czyli tego, żeby co najmniej jedna sąsiednia działka była zabudowana budynkiem, który pozwoli na kontynuację typu zabudowy. Ja wiedziałem, że budynek na sąsiedniej działce jest budynkiem jednorodzinnym, w związku z tym ta zasada dobrego sąsiedztwa, a przynajmniej miałem taką wtedy nadzieję, będzie spełniona. Natomiast dużo dyskusji toczyłem z moim architektem i prawnikiem na temat możliwości komunikacji. Tak jak mówiłem w ostatnim odcinku, ta komunikacja była zapewniona poprzez postanowienie Sądu Rejonowego dla Krakowa Krowodrzy w zakresie drogi służebnej, przejazdu i przechodu na teren nieruchomości od strony Alei Grottgera. Natomiast problematyczne było to, że już wtedy istniał plan miejscowy Młynówka Królewska od strony południowej działki, to znaczy obejmujący działkę gminną 169 i działkę 168 należącą do mojej babci, będącą częścią nieruchomości, która jest przedmiotem tego kanału. I jaki był problem? Otóż problem był taki, że w toku tych dyskusji z moim architektem, z moim prawnikiem doszliśmy do wniosku, że zbadajmy, co zarządca drogi, czyli prezydent miasta Krakowa, sądzi na temat koncepcji dojazdu tej działki poprzez tę służebność i poprzez przejazd przez działkę 168, będącą objętą tym planem miejscowym Młynówka Królewska Grottgera 2, który w swojej treści nie wyznacza możliwości realizacji dojazdu i nie wyznacza zjazdów z dróg publicznych. Do jakiego wniosku doszliśmy? Doszliśmy do takiego wniosku, że po pierwsze zbadamy tę możliwość, tę koncepcję dojazdu do działki poprzez wystąpienie z takim zapytaniem do prezydenta miasta Krakowa, reprezentowanego tutaj przez Zarząd Dróg Miasta Krakowa, gdzie powiemy, jaka jest nasza koncepcja i poprosimy o opinię. Tak też zrobiliśmy i popatrzę tylko na moją ściągę. Zrobiliśmy to 5 maja 2021 roku. Zwróciliśmy się z takim wnioskiem o opinię dotyczącą tej koncepcji i już 10 maja dostaliśmy negatywną opinię dotyczącą tej koncepcji. Ta negatywna opinia opierała się w swojej treści o to właśnie, co było elementem naszych obaw, opierała się właśnie o to, że plan miejscowy zabrania możliwości lokalizacji zjazdu i wyznaczania takich dojazdów. Z drugiej strony wiedziałem, że przecież mam postanowienie sądu, który mi gwarantuje obsługę komunikacyjną nieruchomości od strony Alei Grottgera, w związku z tym mamy tutaj sprzeczność. Prezydent miasta Krakowa ustami Zarządu Dróg Miasta Krakowa pominął istnienie tego aktu prawnego w obiegu prawnym, przemilczał go. W związku z tym, wiedząc, że to będzie stanowiło istotny problem i istotną podstawę, którą będzie używał znowu prezydent miasta Krakowa, wydając decyzję na temat WZ-ki, podjęliśmy decyzję, że wystąpimy z wnioskiem o lokalizację zjazdu indywidualnego z Alei Grottgera do działki 168 i 167/2 poprzez istniejącą służebność drogi dojazdu i przechodu do działki 168, 167/2 przez działkę gminną 169. Tego zjazdu nie było, nikt go nigdy nie wybudował, nikt o niego nigdy nie zawnioskował. W związku z tym złożyliśmy taki wniosek. Oczywiście spodziewając się, że Zarząd Dróg Miasta Krakowa będzie tutaj konsekwentny w swojej linii orzeczniczej i będzie kontynuował tę negatywną decyzję, która wynika z tej opinii, którą wcześniej wydał. Natomiast wiedzieliśmy jednocześnie, że w Polsce lokalizacja zjazdu jest wydawana, decyzja o lokalizacji zjazdu indywidualnego jest wydawana nie w oparciu o plan miejscowy i nie w oparciu o uchwały Rady Miasta, jak w tym przypadku, czyli plan, który obowiązywał dla działki 169 168, ale o ustawę o drogach publicznych, a w szczególności artykuł 29. Ten artykuł 29 jest o tyle specyficzny, że on wprost mówi, co jest przesłanką wydania pozytywnej decyzji dla lokalizacji takiego zjazdu i w szczególności taką przesłanką, która mogłaby zaważyć o ewentualnej negatywnej decyzji, jest to, że ten zjazd nie spełniałby warunków technicznych albo zagrażałby bezpieczeństwu ruchu drogowego. Wiedzieliśmy, że do działki sąsiedniej już prowadzi zjazd, który istnieje, w związku z tym ten argument o bezpieczeństwie ruchu drogowego nie będzie raczej podnoszony przez Zarząd Dróg Miasta Krakowa. No i też zapewnimy, że warunki techniczne będą odpowiadały wymogom technicznym zdefiniowanym w rozporządzeniach. Złożyliśmy w związku z tym taki wniosek i złożyliśmy ten wniosek, popatrzę znowu na ściągę, 19 maja o wydanie decyzji na lokalizację zjazdu indywidualnego. Zgodnie z tym, czego się spodziewaliśmy, 28 lipca otrzymaliśmy decyzję negatywną i ta decyzja negatywna opierała się na trzech przesłankach. Pierwsza przesłanka dotyczyła oczywiście planu miejscowego, który mówił o tym, że nie wyznacza się miejsc zjazdów z dróg publicznych. I to był jeden z powodów, dla których Zarząd Dróg Miasta Krakowa zdecydował się wydać decyzję negatywną. Drugą przesłanką, którą Zarząd Dróg Miasta Krakowa podał jako powód wydania negatywnej decyzji, było to, że ustala się zakaz lokalizacji budynków. To znaczy plan miejscowy Młynówka Królewska Grottgera 2 nie pozwala na zabudowę działek objętych tych planem budynkami. Niezrozumiały ten argument był z punktu widzenia tego, że ja po pierwsze, wnioskując o budowę lokalizacji zjazdu, nic nie mówiłem o budynku i o zabudowie budynkiem tych działek. Po drugie, nie miałem takiego planu, to znaczy nie chciałem zabudowywać działki 168, powiedziałem, że nie mogę żadnym budynkiem. A z jakiegoś powodu urząd przyjął, że powodem lokalizacji zjazdu jest to, że ja chcę zbudować jakiś dom, jakiś budynek, a ja tego w ogóle w wniosku nie wskazywałem. Wprost przeciwnie, wnioskowałem o to, że ten zjazd ma umożliwić korzystanie w ogóle z nieruchomości składającej się ze 160, działek 167 na 2 i 168, zgodnie z postanowieniem sądu o drodze służebnej do obsługi tej nieruchomości. Trzecią przesłanką, którą urząd podał, ZDMK podało w powodzie negatywnej decyzji, zacytuję, było to, że 10 maja wydana została negatywna opinia dotycząca koncepcji obsługi komunikacyjnej nieruchomości, do której w ogóle inwestor, wnioskodawca się nie odniósł. Oczywiście na gruncie prawa administracyjnego ta przesłanka znowuż była bardzo wątpliwa, ponieważ ta opinia nie była wiążąca, była tylko i wyłącznie opinią ZDMK na wniosek mój, reprezentującego moją babcię. W związku z tym niezrozumiałe było, dlaczego ja miałbym się odnosić do tej opinii na temat tej koncepcji i brak odniesienia się do tej opinii miałby zaważać na decyzji administracyjnej.
Wiedząc, że wszystkie te trzy przesłanki mają się nijak do rzeczywistości, to znaczy mają się nijak do tego, że decyzje o lokalizacji zjazdu wydawane są na podstawie ustawy o drogach publicznych, a w szczególności artykułu 29 tej ustawy, złożyłem odwołanie. Złożyłem odwołanie do organu drugiej instancji w postępowaniu administracyjnym w tego typu sprawach, czyli do Samorządowego Kolegium Odwoławczego. Odwołanie złożyłem, znowu popatrzę na ściągę, 16 sierpnia 2021 roku. No i już 11 października, tak, to trochę trwa, Samorządowe Kolegium Odwoławcze przychyliło się do wszystkich moich argumentów, które podniosłem w swoim odwołaniu i uchyliło decyzję prezydenta miasta Krakowa, tę negatywną decyzję o zakazie lokalizacji zjazdu, a właściwie o braku wydania pozytywnej decyzji o lokalizacji zjazdu indywidualnego z Alei Grottgera. W świetle tych wszystkich perturbacji już 14 stycznia kolejnego roku, czyli 2022, prezydent miasta Krakowa wydał pozytywną decyzję o lokalizacji zjazdu, specyfikując tam oczywiście parę warunków standardowych, technicznych. Taka decyzja o lokalizacji zjazdu jest ważna 3 lata, to znaczy jeśli ten zjazd nie zostanie wybudowany do 14 stycznia 2025 roku, to ta decyzja wygasa, traci swoją moc, no i trzeba się starać o nową, jeśli chce się taki zjazd uzyskać. Oczywiście przebieg tej całej sprawy pokrywał się, przebieg tego całego postępowania administracyjnego pokrywał się z złożonym przeze mnie wnioskiem o wydanie decyzji WZ. Ten wniosek złożyłem i popatrzę znowu na ściągę 21 maja, czyli 2 dni po złożeniu wniosku o lokalizację zjazdu. Wiedziałem, że procedowanie decyzji WZ jest długotrwałe. W Polsce, w szczególności w Krakowie. Bałem się paru rzeczy związanych z zawieszeniem tego postępowania, bo wiedziałem, że Rada Miasta Krakowa przystąpiła do sporządzenia planu Mazowiecka, planu miejscowego Mazowiecka, który obejmuje działkę, którą ja objąłem wnioskiem o wydanie decyzji WZ. W związku z tym jakby uzyskanie przeze mnie tej pozytywnej decyzji o możliwości lokalizacji zjazdu było dla mnie pewnym krokiem milowym, bo wiedziałem, że ten argument związany z brakiem możliwości obsługi komunikacyjnej no, będzie trudno podnieść w ewentualnie negatywnej decyzji o warunkach zabudowy, gdyż obsługa komunikacyjna jest zapewniona poprzez właśnie decyzję lokalizacyjną zjazdu. W związku z tym, jeśli prezydent miasta Krakowa by twierdził, że nie ma dojazdu, to by zaprzeczałby swojej decyzji związanej z lokalizacją zjazdu z drogi i temu, że istnieje w obiegu prawnym to postanowienie sądu o drodze służebnej. Podsumowując, wydawało mi się wtedy, że jestem na dobrej drodze do uzyskania decyzji WZ, ponieważ wracając jakby do przesłanek wydania pozytywnej decyzji WZ, ta działka sąsiednia jest zabudowana domem jednorodzinnym, w związku z tym będzie kontynuacja zabudowy, jest spełniony wymóg związany z tak zwanym dobrym sąsiedztwem, no i mam dostęp do drogi publicznej z nieruchomości, ponieważ mam decyzję lokalizacyjną zjazdu i mam postanowienie o służebności. Jak to się dalej potoczyło? Czy udało mi się uzyskać pozytywną decyzję o warunkach zabudowy? Dowiecie się już z następującego odcinka. Zapraszam!